Świetnie, strzelasz już znakomicie.
Dzięki. Kiedy masz zamiar zapolować na to stado?
Wszyscy już strzelają jak prawdziwi myśliwi. Jest północ, czyli dzisiaj już możemy. Najlepiej wieczorem. A, byłbym zapomniał. Trzymaj pancerz myśliwego.
Dzięki, na pewno się przyda.
Wracajmy do obozu.
Nie wiesz nawet, co się wczoraj działo.
Co takiego?
Musiałem walczyć po kolei z silnymi bandytami. Pokonałem 3 z 4.
Nieźle.
Nie no, dobra, w trzeciej walce był remis. A tak w ogóle, co u ciebie?
Ten bandyta, z którym wczoraj rozmawiałem, okazał się szefem myśliwych. Dzisiaj chcemy zrobić polowanie na stado błotnych węży.
Wy?
Ja, szef i czterech innych myśliwych.
A umiesz w ogóle strzelać z łuku?
Oczywiście. Dzisiaj przez noc uczyłem się z Rudolfem.
Rudolf to ten szef, tak?
Tak, pamiętasz, że w Korinie byłem myśliwym u Bospera.
Ano racja.
I co, dołączyłeś już do bandytów?
Nie wiem już sam. Bandyci i magowie wody nie przepadają za sobą.
Co masz na myśli?
Muszę dowiedzieć się, kto pracuje dla magów wody i zabić go.
Poważnie? A my mieliśmy pomóc magom w zbadaniu świątyni Adanosa.
I pomożemy. Rezygnuję z dołączenia do tej bandy. Znajdę tego pomocnika i...
A co ze mną?
Możesz zapolować dzisiaj z tymi myśliwymi, a ja się zajmę tą sprawą.
Niech ci będzie.
Co za sukinsyn. Szefie Marik!
Czego chcesz? Nie mam czasu, Logan.
Ale to bardzo ważne.
Tylko szybko, dobrze? Zajęty jestem.
Dwie nowe osoby to zdrajcy. Podsłuchałem ich rozmowę.
Czyli kto?
Jeden z mieczem dwuręcznym i zbroi bandyty, a drugi to Witold, z którym wczoraj polowaliśmy.
A o czym dokładnie rozmawiali?
Mieli pomóc magom wody ze świątynią Adanosa. Ten z mieczem dwuręcznym dzisiaj szuka pomocnika magów wody.
A to pierdolone sukinsyny! Dobrze, że wam powiedziałem, byście mieli ich na oku. Trzymaj, to twoja zapłata. Zasłużyłeś 500 sztuk złota.
Dziękuję, szefie. Co teraz?
Do kiedy macie to polowanie?
Witaj, to ty jesteś Saturas.
Tak, to ja. A ty jesteś bandytą?
To ja, Bruno. Kiedyś spotkałem się z Merdarionem. Mam pomóc ze świątynią Adanosa.
Coś sobie przypominam.
Podobno też ktoś z obozu bandytów pracuje dla was.
Tak, ale nie wiem, czy ci zaufać.
Jak mam cię przekonać?
Saturasie, mam informację. Cholera! Bandyta!
Ech.
Kim jesteś?
A ty? Skąd się tu wziąłeś?
To jest Bruno, a to Fisk. Fisk pracuje dla mnie.
No, a on?
Też chce dla nas pracować.
Nie jest taki zły. Umiesz coś, chłopcze?
Wczoraj pokonałem Jordana, Sketiego i Hodgesa. Tylko z Hodgesem był remis.
To ty! Słyszałem, jak gadali o tej niesamowitej walce. No, nieźle. Ale dlaczego chcesz pracować dla magów wody?
Bardzo chciałem zwiedzić świątynię Adanosa, tylko nie było okazji. W końcu teraz, gdy już jestem w Jarkendarze, mogę pomóc magom się tam dostać. Przy okazji zobaczę pierwszy raz świątynię.
Rozumiem.
A ty? Dlaczego pracujesz dla magów?
Cóż, miałem dość bycia w tym obozie, więc chciałem wrócić na moją wyspę Gigymos. Chciałem złapać jakiś statek w obozie piratów, jednak wszystkie wypłynęły. Pomyślałem, by portalem do Khorinis się tam dostać, ponieważ w Khorinis jest wielki statek.
Oj, mam dla ciebie złą wiadomość.
Co się stało?
Khorinis zapewne zaatakowali orkowie, a statek zabrał ze sobą pewien łowca smoków ze swoją załogą.
Co? Ha. Jednak muszę poczekać na statek w obozie piratów.
A czemu od razu nie wszedłeś przez portal?
Portal jest uszkodzony. Żeby się uruchomił, potrzeba 5 kamiennych tabliczek silnej energii.
Skąd o tym wiesz, Saturasie?
Czytałem wiele pradawnych ksiąg. Pisało tam to i owo.
Te tabliczki można znaleźć w domu kapłanów, wojowników, uzdrowicieli, nieumarłych i bibliotece w kanionie. Jedną już mamy z domu wojowników. Przyniósł ją nam Fisk.
Ta, było tam kilka pełzaczy, ale dałem sobie radę.
No dobra, mogę pomóc w szukaniu. Poproszę też moich przyjaciół.
Ja już wyruszę do obozu piratów. Pomogłem tyle, ile pomogłem.
Dziękujemy ci za to.
Zaczekaj!
O co chodzi?
Gdy byłem w obozie bandytów, to przywódca Marik chciał, abym znalazł pomocnika magów wody i zabił go.
No i co z tego?
Co ty na to, by pozbyć się tych bandziorów?
Pierw dołączasz do nich, a teraz?
Żeby tam dołączyć, musiałbym cię zabić, więc wiesz.
W sumie... Tylko kto nam pomoże?
Ruszę z tobą do obozu piratów i przekonamy kapitana, by nam pomógł.
Czemu nie? Możemy tak zrobić.
Poczekaj tu, ja tylko powiem Saturasowi. Saturasie, chcemy zrobić zamach na obóz bandytów.
Ty i kto?
Ja i Fisk. Przy okazji będziecie mogli bez problemu zbadać świątynię Adanosa.
To wyruszajcie do obozu piratów. Niech Adanos będzie z wami.
Chodźmy, Fisk.
Wiesz może, gdzie jest Lukas? Witaj, Lukas. Pomyślałem i chyba już jesteś gotów, by do nas dołączyć.
Naprawdę?
Tak, co ty na to?
Jasne, na to czekałem.
Masz, oto twój pancerz.
Dzięki, kapitanie Greg.
Drobiazg, Lukas.
W tej zbroi zapewne cię zaatakują. Trzymaj. Jestem handlarzem, to mam jeszcze ekwipunek.
No niezła.
Ta, chodźmy.
Stój! Kto idzie?
Z jakieś 2 tygodnie temu byliśmy tutaj u was z Lukasem i Witoldem. To jak? Możemy wejść?
Trzymaj, 200 sztuk złota.
Dzięki! Witamy w naszych skromnych progach.
Ja pójdę się rozejrzeć po obozie, a ty idź do kapitana.
Witaj, kapitanie Greg.
Bruno, witaj. Lukas właśnie dołączył do piratów. Ty też chcesz?
Nie, nie, ja w innej sprawie.
Tak? To w jakiej?
Przecież tu nie ma węży.
Coś ty sobie wyobrażał, zdrajco.
Znowu chcesz dostać w łeb?
Podsłuchałem waszą rozmowę z tym Bruno.
Ech.
Teraz zginiesz, zdrajco. Bruno.
Sukinsyny.
Dlaczego mi pomogłeś?
Miałem już ich dość. Całego tego obozu.
Uważaj! Nic ci nie jest?
Skurczybyk trafił prosto w serce. Uciekaj. Podobno zaraz przyjdzie tutaj przywódca.
No, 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 proszę, proszę, co my tutaj mamy?